Zapach kawy ma w sobie coś wyjątkowego. To właśnie ten zapach pozwala wielu z nas dobudzić się rano i nie spóźnić się do pracy. Amerykanie wypijają 400 milionów filiżanek kawy każdego dnia. Ta statystyka sprawia, że kraj ten jest największym konsumentem kawy na świecie. Dzięki kawie mamy energię, która pozwala nam lepiej funkcjonować. Czy wiesz jednak, jak wpływa ona na twoje ciało? Co dzieje się z twoim organizmem, gdy pijesz kawę codziennie? Pierwszy. Kawa sprawia, że jesteś mądrzejszy, rozpoczynasz dzień od kawy i czegoś słodkiego? Badania wykazały, że to może polepszyć twoje zdolności uczenia się, a także pomóc ci się skupić i polepszyć pamięć. Naukowcy z Uniwersytetu w Barcelonie wykazali, że mózg pracuje o wiele wydajniej, gdy znajduje się pod wpływem kofeiny połączonej z glukozą. Drugi. Sprawia, że jesteś szczęśliwszy, filiżanka kawy z rana daje ci więcej energii i pomaga ci się obudzić. Ale czy wiesz, że może również sprawić, że poczujesz się szczęśliwszy? Picie więcej niż jednej kawy dziennie zmniejsza ryzyko wystąpienia depresji, a wszystko to dzięki zawartych w niej przeciwutleniaczach. Trzeci. Obniża ryzyko wystąpienia cukrzycy. Szeroko zakrojone badania wykazały, że osoby, które piją 7 filiżanek kawy dziennie, zmniejszają prawdopodobieństwo wystąpienia u siebie cukrzycy nawet o 50% w porównaniu do osób, które wypijają dziennie dwie filiżanki. Czwarty. Chroni przed chorobą Alzheimera. Włoscy naukowcy uważają, że znają wiele odmian kawy, które należy pić, aby skutecznie przeciwdziałać pogarszaniu się pamięci. Dokładnie jedna filiżanki kawy dziennie przeciwdziała wystąpieniu choroby Alzheimera, nie należy jej jednak pić ani mniej, ani więcej. Z drugiej strony, jeśli będziesz pić za dużo kawy, ryzyko pogorszenia zdolności poznawczych wzrasta niemal dwukrotnie. Tak przynajmniej wynika z badań opublikowanych w magazynie Journal of Alzheimer's Disease. Naukowcy zwracają uwagę na to, że kofeina nie zapobiega chorobie Alzheimera czy demencji, ale utrzymuje chorobę pod kontrolą.
Piąty. Redukuje ryzyko wystąpienia chorób serca. Jeśli martwisz się o swoje zdrowie, a w szczególności o kwestie sercowo-naczyniowe, możesz spróbować pić 3 filiżanki kawy codziennie. Naukowcy przebadali korelację pomiędzy spożyciem kofeiny a arytmią. Wyniki ich badań zostały opublikowane w JACC Clinical Electrophysiology. Wykazały one ten związek u wielu spośród 230 tysięcy badanych. Okazało się, że u osób, które regularnie piły kawę, ryzyko migotania przedsionków było znacznie mniejsze niż u osób, które nie piły kawy tak często. Szósty. Chroni przed chorobą Parkinsona. Uważa się, że kawa zapewnia pewną ochronę przed chorobą Parkinsona. Naukowcy z Uniwersytetu Linköping w Szwecji odkryli wariant genetyczny, który zapewnia ochronę przed chorobą Parkinsona, szczególnie gdy spożywa się dużo kawy. Siódmy. Sprawia, że jesteś bardziej przyjacielski. Naukowcy z USA przeprowadzili ten eksperyment na dużej liczbie badanych. Osoby uczestniczące w testach dostawały filiżankę kawy lub szklankę zimnego napoju, a później zostawały przedstawione nieznajomej osobie. Okazało się, że ludzie, którzy otrzymywali kawę, byli bardziej przyjacielscy w stosunku do nieznajomych i zdawali się być bardziej szczęśliwi w trakcie spotkania z nowo poznaną osobą. Ósmy. Chroni przed rakiem. Niektóre badania sugerują, że kawa może zmniejszyć ryzyko wystąpienia nowotworu, ale trzeba przy tym zaznaczyć, że nie zostało to jeszcze jednoznacznie potwierdzone. Jedne z badań wykazały, że kobiety, które piją więcej niż 4 filiżanki kawy dziennie, o 22% redukują ryzyko rozwoju raka macicy, w stosunku do kobiet, które kawy nie piją w ogóle. Badania zostały opublikowane w Life Science. Dziewiąty. Może ocalić Twoją wątrobę. Naukowcy zauważyli, że zaledwie dwie filiżanki kawy mogą być znaczące dla osób cierpiących na marskość wątroby. Zestawiono ze sobą 9 różnych badań, w których łącznie udział wzięło 430,0 tysięcznych osób. Wniosek był taki, że ludzie, którzy piją kawę, są lepiej chronieni przed marskością, szczególnie w porównaniu z osobami pijącymi alkohol. Wiedzieliśmy, że kawa ma korzystny wpływ na zdrowie, ale nie przypuszczaliśmy, że może wpływać na tak wiele rzeczy.